Kochanie, chodź zobacz, co jest pod choinką.
Podekscytowana żona przybiega, schyla się, szuka, rozgląda się za prezentem, ale nic nie znajduje. W końcu pyta męża. No co tam dla mnie masz? Na to mąż wstaje, schyla się, pokazuje palcem pod choinką i mówi.
Patrz, ile tam jest kurzu.
Ojciec pyta się córki.
Kiedy wreszcie znajdziesz sobie męża?
Tato, niepotrzebny mi mąż, mam wibrator. Pewnego dnia córka, wróciwszy z pracy, widzi na stole skaczący wibrator i z oburzeniem pyta się ojca. Tato, co ty u licha robisz?
Piję z zięciem. Dziadek do Jasia. Teraz powiem ci zagadkę, Jasiu. Co to jest? Ma cztery nogi, a nie żyje. Ha, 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 dziadku, to krzesło. Nie, Jasiu, to twój pies. Pani w szkole pyta.
Dlaczego dzieci nie powinny pić Coca-Coli?
Jasiu na to. Tata mówił, że dlatego, bo Coca-Cola jest do drinków.